Jesienią zaczyna się szkoła. Nie tylko dzieci maszerują na zajęcia, ale i dorośli. W poniedziałek 23 września w Centrum Biznesu i Innowacji w Nowej Rudzie rok akademicki rozpoczął Uniwersytet Trzeciego Wieku.
Nowy rok akademicki 2013-2014 rozpoczynamy szczególnie uroczyście, bo będziemy gościć również naszych przyjaciół z Ząbkowickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Oczywiście, jeżeli chodzi o plany i zamierzenia, one są zawsze bardzo duże. To wszystko zależy od ludzi, którzy są. A uniwersytety istnieją po to, aby dać trochę radości tym, którzy są już, <laughs> że tak powiem, po gwarancji 50 plus i 60. Ale w uniwersytetach są również osoby młodsze, bo nie ograniczamy ani wieku, ani wykształcenia. Zapraszamy wszystkich zainteresowanych.
Inauguracja miała charakter uroczysty. W sali konferencyjnej zebrali się zaproszeni goście, władze miasta i powiatu i przede wszystkim przedstawiciele uniwersytetów. Ten noworudzki potrafi znaleźć sojuszników również w innych miastach.
Zupełnie spontanicznie, po prostu chcemy ze sobą być. W zasadzie ta przyjaźń dodaje nam skrzydeł, pozwala nam na wymianę doświadczeń. To jest rzecz naturalna. Uważamy, że nie ma już dzisiaj innej możliwości, jak to, aby dzielić. My nie konkurujemy ze sobą, bo to by było niewłaściwe w zasadzie. My możemy tylko uczyć się nawzajem od siebie i ja tak przynajmniej to rozumiem. Ona trwa już od 4 lat i myślę, że tak pozostanie. Zresztą nie tylko z tym uniwersytetem, bo również z Bielawskim Uniwersytetem. 2 lata temu gościliśmy tam na inauguracji. Dziś gościmy Ząbkowicki Uniwersytet i jest to ogromna przyjemność dla mnie, że przyjęli to nasze zaproszenie.
Uniwersytet w Nowej Rudzie to prawdziwy przyjaciel naszego uniwersytetu. Podpisaliśmy umowę partnerską właściwie taką o współpracy. Wzajemnie się uzupełniamy, przybywamy u siebie. Nowa Ruda przyjeżdża na inaugurację do nas, my przyjeżdżamy do nich na koncerty, na spotkania, a szefowa uniwersytetu no to jest osoba, której można sobie zamarzyć jako przyjaciółki, na którą zawsze można liczyć i to już jest sprawdzona osoba.
Stowarzyszenie prowadzi wiele ciekawych zajęć, nie tylko wykładów naukowych, ale także wyjazdów. Może pochwalić się chociażby założeniem klubu Maluszka w Słupcu czy utworzeniem salki telewizyjnej w miejskim oddziale Szpitala Dziecięcego. Jak widać, oferta jest bogata i odpowiednia dla każdego bez względu na wiek i płeć.
Uniwersytet Trzeciego Wieku w Ząbkowicach działa od 2009 roku. W czerwcu będziemy obchodzili pięciolecie na sportowo. Należą emeryci, renciści z Ząbkowic i z okolicy. Ci, którzy pragną spędzić czas sportowo właściwie, w dobrym towarzystwie, naukowo.
Panów oczywiście serdecznie zapraszamy. To jest w całej Polsce taki dosyć trudna grupa Ludzi, którzy niechętnie jakoś tak do uniwersytetu przystają, ale z ogromną przyjemnością zawsze tu chętnie ich widzimy i chętnie oddamy im głos.
Jak powiedziała prezes Noworudzkiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku Karolina Popiel, także ludzie po 18 roku życia mogą wieść wspaniałe i barwne życie, spędzając każdy dzień w gronie wiernych i oddanych sobie ludzi.